Witam. Fiat Ducato dwa tysiące dziesiąty rok i wpadłem na pomysł, żeby po prostu zmienić. Dziś wyczytałem na forum, że można to zmienić z takiej półki. Miałem taką oryginalnie. Średnio to wyglądało. Nie było uchwytu na, na kubki. Jeden uchwyt tylko taki słaby i postanowiłem zamontować z tej wersji poliftowej, to chyba od dwa tysiące czternastego roku zaczęło wychodzić. Dodatkowo zamontowałem tutaj jeszcze ładowarkę dwa razy U S B dwuamperowe, plus jeszcze pokazuję, ile jest volt na akumulatorze. Tutaj po prostu nawierciłem, tylko przykręciłem, podpiąłem się tutaj pod tą zapalniczkę i pokażę może, jak to zamontować. Po wymontowaniu, po wymontowaniu yy, tej półki tutaj, to nie jest jakoś tam mocno skomplikowane. Wykręcamy wszystkie śrubki, które widzimy. Te same śruby, wkręty pasują tutaj do tego. Tutaj, żeby zamontować to, trzeba też dokupić takie plecy, nie? Bo bez tego nie zamontujemy tutaj tego uchwytu na kubki. I tak, dwie dłuższe śrubki, dwa dłuższe wkręty idą tutaj na górę i cztery potem, dwa z jednej strony, dwa z drugiej, a potem to tylko po prostu na klika wciskamy i ten. I może tutaj pokażę, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mamy to podłączenie od zapalniczki do tego ładowania. O, to jest coś takiego. No i tak, te wkręty od góry to mamy tutaj na krzyżak, a te znowu cztery na torksa. Tutaj muszę się położyć, bo to nie, za bardzo tutaj nie widać.
Power off.
To dość szybko idzie, każdy sobie z tym poradzi. Na razie nie dokręcamy do końca.
Jakoś brakowało mi po prostu tych uchwytów tutaj na kubki i, i tak zacząłem coś szukać, kombinować, bo to przyzwyczajony jestem, że po prostu w ciężarówce mam i tutaj nagle jak brakło, no to i ostatni, czwarty. Jest, to już się konkretnie trzyma. Następnie to tutaj o, podłączymy sobie. No i tutaj on pokazuje nam teraz dwanaście przecinek cztery wolta. Fajnie to działa. Trzeba pamiętać tylko, jak będziecie Państwo zamawiali, żeby tutaj nie zapomnieć o tych metalowych tych klipsach, które tam wskakują i blokują po prostu potem tą całą półkę. Już siedzi. I teraz tylko tutaj jakieś uszczelki. Tutaj dwa takie też na Torxa wchodzą tutaj i jedno tutaj yy, po środku pomiędzy kubkami. Jeden jest. Tutaj troszeczkę ciasno jest, więc no. Ale sam demontaż i montaż to, jeżeli ktoś nawet tego nie robił, to maks pół godziny. Jest. Teraz ostatnia tutaj po środku na krzyżaczka.
I teraz jeszcze tylko są gdzieś tutaj te dwa klipsy, te zaślepki. Raz, dwa. I półeczka jest zamontowana na dwa kubki. Tak to wygląda. Powiem tak, no zanim mi to przyszło kompletne, może tutaj pokażę, że jak to, o. Zanim mi to przyszło kompletne, to praktycznie trzy razy to odsyłałem, bo zawsze czegoś, zawsze coś nie dorzucili. Na aukcji było, że niby te plecy są, pleców nie przyszło, potem przyszło to połamane, potem przyszło, tutaj są takie gumowe wstawki jeszcze, które trzymają po prostu kubek, przyszło bez tego. Dopiero chyba za trzecim czy za czwartym razem przyszedł komplet, więc no trzeba się uzbroić w cierpliwość, ale naprawdę to jest fajne i moim zdaniem to jest po prostu lepsze od tego, od tej oryginalnej, od tej oryginalnej półki. O. Tutaj, jeżeli ktoś może będzie zainteresowany i chce kupić taką półkę, taki szufladę, czy nie wiem jak to ten, to, to jest dostępne i nie wiem, na razie nie będę tego sprzedawał, ale jeżeli ktoś po prostu będzie chciał, wyśle mi zapytanie, to na pewno się dogadamy z kasą. Jeżeli się film podobał, łapka. Pewnie będzie w przyszłości więcej trochę filmów o kamperze, bo dość dużo tutaj rzeczy przerobiłem. Za każdym razem coś wrzucę. Zapraszam do subskrybowania kanału. Pozdrawiam.